105 lat temu, 24 lipca 1919 roku, powołano do życia polską policję. Z tej okazji odbyły się w Łukowie powiatowe obchody Święta Policji. Uroczystość zorganizowano w sali konferencyjnej imienia Jana Pawła II. Gościem honorowym był zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Lublinie, inspektor Robert Michna. W roli gospodarza obchodów wystąpił nowy łukowski komendant, podinspektor Leszek Wierzejski.
My dbamy o bezpieczeństwo, porządek publiczny na terenie naszego powiatu i nie tylko. Dbamy o oczywiście bezpieczne życie, zdrowie i mienie naszych mieszkańców. A dzień dzisiejszy jest to takim dniem zwieńczeniem naszej pracy, wyróżnieniem tych, którzy się, że tak powiem, zasłużyli, ci, którzy ciężko pracowali i awansowali na wyższe stopnie policyjne. Mamy kilka awansów na wyższe stopnie przed terminem, to jest szczególne wyróżnienie dla funkcjonariusza. No i cóż, cieszymy się, że możemy współpracować z samorządami, ze służbami mundurowymi, z mediami. Także wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję też również emerytom, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość. Są to osoby, które kiedyś nas uczyły właściwych zachowań, właściwego postępowania, tej sztuki policyjnej. Także super, że dzisiejszy taki dzień jest. Szkoda, że tylko raz w roku. Natomiast dzisiaj na pewno będziemy podkreślać tą swoją uroczystość i wychodzić z tym do społeczeństwa.
Awanse na wyższe stopnie służbowe otrzymało w sumie 34 policjantów. Dwóch funkcjonariuszy zostało też nagrodzonych przez burmistrza Łukowa, a czterech przez starostę, który dopytywany, za co ceni łukowską policję, mówił.
Przede wszystkim profesjonalną i to bardzo cieszy i zarówno nas kadra dowódcza, jak też i oficerowie, czy korpus aspirantów, ale przede wszystkim to, co jest ważne, to jest ten profesjonalizm, tak? Bo to są bardzo trudne decyzje, tak jak też powiedziałem w swoim krótkim wystąpieniu, od często decyzji pracowników policji zależą losy ludzkie. No i też chodzi o to tutaj, żeby dokonać wszelkich starań, że są prowadzone zgodnie z prawem i nasi policjanci są profesjonalni. Zażartuję sobie, że czasem bywają takie, tak jak to miało niedawno miejsce, no niemniej jednak ja wolałbym, żeby różnymi sprawami zajmowała się policja, a nie prywatne biura detektywistyczne.
Tych czynności jest bardzo dużo wykonywanych na terenie powiatu łukowskiego. Podkreślam, że powiat łukowski liczy powyżej 100 tysięcy mieszkańców, a jeszcze ile mieszka ponad, to tego nie wiemy. Natomiast mamy też przybysz przed wojną i też musimy ich chronić przed różnego rodzaju Przeciwnościami losu, że tak powiem, natomiast wyglądamy bardzo dobrze w statystykach. Generalnie mamy grubo powyżej prawie 90% wykrywalności współpracy samorządów, innych instytucji, służb mundurowych.
Święta Policji w stronę
To przede wszystkim życzymy tego, aby w choćby awansów, zadowolenia, no i oczywiście, żeby mieli wsparcie społeczeństwa, żeby wiedzieli, żeby społeczeństwo wiedziało, że to, co robimy, to robimy dla ich dobra, bo poczucie bezpieczeństwa jest wartością bezcenną.